Cześć, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Orchidia i przychodzę do Was z filmikiem na temat nowości, które pojawią się, moi drodzy, w najbliższym czasie. I nie mówię tutaj o jakichś przeciekach aktualizacji jeden jeden, ponieważ tego, że tak powiem, nie chcę dotykać, dopóki nie mam, że tak powiem, rzetelnych i potwierdzonych informacji. Ale, moi drodzy, Mihoyo nas rozpieszcza i jeżeli martwiliście się, że będziecie musieli porzucić gierkę do aktualizacji jeden jeden, ponieważ, nie wiem, zaczęliście na przykład um, się nudzić w grze, no bo nie wszystkim odpowiada oczywiście to samo grindowanie czy farmienie, wiadomo. Gra, że tak powiem, nie jest dla wszystkich, ale sama historia, samo stworzenie gry, sama koncepcja graficzna gry jest tak przecudowna, że ludzie chcą nią grać, no i oczywiście jest bardzo duży hype. Ale moi drodzy, na szczęście Mihoyo wypuściło nam praktycznie dwa eventy i jeden, uwaga, side quest od trzydziestego ósmego Adventure Rank. Co to znaczy? Teraz Wam wszystko wytłumaczę. Oczywiście, jeżeli jesteście zainteresowani takimi nowinkami, questami, to serdecznie zapraszam Was na naszą grupę facebookową Genshin Impact kropka p l, jak i Discorda społecznościowego Genshin Impact kropka p l. Plus dodatkowo zapraszam Was bardzo serdecznie również na stronę genshin myślnik impact kropka p l, gdzie oczywiście będą się znajdować wszystkie te informacje. Ale zaczynajmy, nie przedłużajmy. Zacznijmy od pierwszego eventu. I to jest, moi drodzy, event Klee. Klee praktycznie przez następne pięć dni i to już wystartowało dwudziestego czwartego, czyli dziś jak nagrywam, ok? I Klee będzie nam wysyłała codziennie listy. Ja wam tutaj w grze pokażę, jak to wygląda. Praktycznie powinniście dostać maila. Wchodzicie sobie tutaj na Paimon lub Escape, wiadomo, kto co woli. Wchodzimy w mail i powinniście już dostać takiego maila od Klee. Tutaj wam, że tak powiem, da kilka nagród. Pierwsza nagroda to jest właśnie dwieście primogemów, jeden księżyc do e, resin oraz karty do expa te fioletowe. Także ja myślę, że jak na za darmo nagrody to jest bardzo fajna sprawa. A to nie jest tylko jedno, jak widzicie, to jest jeden z pięciu. Także podejrzewam, że przez pięć dni będziemy dostawać wiadomości od Klee, która, że tak powiem, wybiera się na poszukiwania skarbów i wszystkie te skarby, które będzie znajdowała, to nam je podeśle. O, cudownie, cudownie. Także jednak, że tak powiem, chodzą słuchy, gdzie Mihoyo jednak rozdaje primogemy za darmo. <laughs> Całe szczęście. Także myślę, że to jest bardzo fajna inicjatywa. Myślę, że nagrody są super. Przynajmniej nie jest to w końcu mora, a jednak coś y, konkretniejszego.
Dobra, kolejnym eventem, moi drodzy, to jest tak zwany Marvelous Merchandise. To jest event kolejny, który rozpocznie się, moi drodzy, dopiero w poniedziałek dwudziestego szóstego. I kto może wziąć udział, ponieważ tutaj już jest event, że tak powiem, ograniczony na Adventure Rank i jeżeli macie Adventure Rank dwunasty lub wyższy, to będziecie mogli wziąć udział w tym evencie. Jeżeli chodzi o szczegóły wydarzenia, no to podczas wydarzenia gracze będą, że tak powiem, podążać za pewnymi wskazówkami w całym Teyvaty, żeby znaleźć praktycznie kupca Libena, który praktycznie będzie nam dawał właśnie takie tajemnicze boksy i których będziemy mogli, że tak powiem, te boksy będziemy mogli otworzyć. Liben będzie się praktycznie pojawiał w różnych miejscach i zaoferuje nam łącznie siedem różnych pudełek, czyli tych Boxes of Marvels. I każde pudełko będzie można zdobyć tylko raz. Pamiętajcie, że skrzynkę będziecie mogli otworzyć tylko jedną dziennie, ale jeżeli nie otworzycie jej danego dnia, to potem na koniec wydarzenia będziecie mogli otworzyć wszystkie naraz. To jest takie, wiecie, w przypadku jakbyście chcieli, że tak powiem, sobie nagromadzić i potem o, tyle nagród łącznie i w ogóle super sprawa. Mam nadzieję, że ten event też Wam przypadnie do gustu. Zobaczymy, na czym on, wiecie, w praktyce będzie polegał, no bo no bo wiecie, <clears throat> tutaj jak jest wszystko opisane, no to fajnie to wygląda, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało w grze. Pamiętajmy, mieliśmy nieszczęsny event elementarny z elementami, który niestety no nie podbił nasze serca, przynajmniej większości z nas. Aczkolwiek zobaczymy, co MiHoYo tym razem dla nas przygotowało. I ostatni, moi drodzy, ostatni, najważniejszy quest, właściwie, nowy, side quest. Tak, to jest side quest, to jest quest fabularny danej postaci, czyli w przypadku jak mieliśmy do Klee, mieliśmy do Jean, mieliśmy do Ventiego, to tutaj pojawi i też również on będzie dostępny dwudziestego szóstego października i to jest side quest fabularny do Mony, moi drodzy. On się nazywa Astrolabos Chapter praktycznie i, moi drodzy, jak go odblokować? Więc tak jak powiedziałam już wcześniej, on będzie dostępny od dwudziestego szóstego października. On będzie dostępny po zrobieniu, że tak powiem, misji fabularnej, tak zwanej Archon Quest, po dwudziestym szóstym Adventure Rank. Także musicie tego questa zrobić, żeby go odblokować. Ale podejrzewam, że raczej wszyscy robicie questy, ponieważ no, wam są one potrzebne do zdobywania waszej, waszych punktów doświadczenia. I sam quest, moi drodzy, będzie dopiero um, dostępny od trzydziestego ósmego Adventure Rank, czyli ostatni side quest, jaki mieliśmy dostępny, był przy y, trzydziestym szóstym i to był quest Ventiego. Także <clears throat> idąc logiką MiHoYo, co drugi tak jakby Adventure Rank powinniśmy dostawać nowy side quest. I tak też tutaj y, to działa, czyli Adventure Rank trzydziesty ósmy lub wyższy oczywiście i musimy ukończyć też zadanie, y, które nazywa się The Dark Knight Hero Alibi, czyli zadanie praktycznie z W Mondstadt, tak. Nie będę oczywiście tutaj spoilerować, jeżeli jeszcze go nie zrobiliście, to zadanie też jest bardzo fajne. E, także pamiętajcie, żeby ukończyć to zadanie, e, zrobić, e, że tak powiem, Archon Quest, który znajduje się, em, że tak powiem, na dwudziestym szóstym Adventure Rank i od trzydziestego ósmego będziecie mieć ten quest do Mony, e, odblokowany. Em, <clears throat> żeby go odblokować, to tutaj jeszcze Wam e, przypomnę, moi drodzy, żeby odblokować właśnie te side questy, pamiętajcie, że musicie wejść w, e, nasz dzienniczek questów i tutaj macie coś takiego jak story quest. I te questy, one się znajdują tutaj. I żeby je odblokować, to musicie robić e, dzienne, e, dzienne właśnie te commissions całe, żeby sobie odblokować klucza i z-, y, klucz i za jeden klucz praktycznie będziecie mogli sobie odblokowywać te side questy. Także kto jeszcze nie wie, kto jeszcze nie doszedł, że tak powiem, do wyższych adventure rank, także tłumaczę na szybko, żeby potem nie było zdziwienia, że ale jak to, jak to, mam trzydziesty ósmy, a jakoś mm, tych questów nie widzę. Także pamiętajcie, także ja myślę, że to jest super inicjatywa i mi się wydaje, ponieważ nie jest to oczywiście nigdzie napisane, ale wydaje mi się, że w końcu dostaniemy odpowiedź, co się znajduje za tymi drzwiami, ponieważ właśnie ten, e, to najprawdopodobniej jest dom Mony i najprawdopodobniej właśnie ten quest będzie się tutaj, e, odbywał. W końcu, w końcu się dowiemy, także nasze, e, wszystkie wątpliwości najprawdopodobniej zostaną rozwiane, e, w poniedziałek. Także mam nadzieję, że ten film Wam się podobał, że jesteście tak samo podekscytowani jak ja na nadchodzące nowe eventy, nowe questy. Także ja się ogromnie cieszę, bo naprawdę bałam się tego, że będziemy faktycznie czekać na przykład tam co, e, na następną większą, wiecie, aktualizację, która teraz ma nadejść jeden jeden, która też przyniesie sporo zmian, naprawdę mnóstwo zmian ma ona przynieść, aczkolwiek nie wiadomo do tej pory, e, jakie te zmiany będą, tak? Ponieważ wiecie, w internecie panuje bardzo dużo przecieków, nie wiadomo, które z tych przecieków są prawdą, które nie. E, ja bym osobiście prosiła się, że tak powiem, nie ekscytować na temat tych przecieków, ponieważ nie wiemy do końca, które one przejdą, a które, e, które praktycznie zostaną wycofane. E, także fajnie by było, jakby wszystkie były, e, oczywiście prawdą, ponieważ jest dużo tam nowych systemów, nowe, nowe postaci, nowe bronie, e, nowe jakieś elementy i tak dalej, i tak dalej. E, także byłoby super, aczkolwiek no nie wiemy. A niestety potwierdzenia nie dostaniemy, ponieważ osoby, które właśnie rozpowiadają te przecieki, możliwe, że są objęte też N D A, więc nigdzie tego publicznie potwierdzić nie mogą. Także dajcie znać, jak Wam się te, e, dwa eventy plus sidequest, e, podobają. Także ja Was tutaj żegnam, to był w miarę krótki film, jak na moje filmiki o, o Genshinie. Życzę Wam oczywiście miłego dnia, miłego wieczoru, w zależności kiedy oglądacie ten film. No i co, i słyszymy się następnym razem, także trzymajcie się, cześć!